Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy w MM2, inaczej Murder Mystery 2. O, tutaj xrblx i dzisiaj z nami, o, już piszę, tutaj dzisiaj z nami gra What? Dzisiaj z nami gra Kewralitto, Kewlaritto, czy Kewralitto. Już piszę, hejka widzowie. Siemka. Pozdrawiam nowych subskrybentów oraz tych, którzy już zasubowali wcześniej. I ogólnie wszystkich subskrybentów. Jak jeszcze nie zasubskrybowaliście, to zasubskrybujcie i dajcie lajka, łapkę w górę. W komentarzach też piszcie, jak chcecie, żebym was dodał, to hashtag dodaj. I jeszcze jak chcecie, żebym ocenił wasz skin, to piszcie nick, czyli nazwę inaczej, jak ktoś nie rozumie. Piszcie nazwę i ja ocenię na szorcie, spróbuję ocenić. Dobra. Pozdrawiam też jeszcze Tatianę i Wiktora. Poprosiła mnie też, żebym pozdrowił. O, już z tym, z króliczkiem czeka. Sobie można siąść. Trzeba. Tu też jest sklep. I można sobie kupić różne bronie. O, już piszę, dajcie mu like. Dobra. W tej grze ja, no, pewnie większość osób wie. O, i Subika też. Napiszę, bo może później ten. Bez obrazy. Dobra. W tej grze, jak się jest mordercą, to trzeba pokonywać i niewinnych, i szeryfa, a jak się jest szeryfem, to trzeba bronić niewinnych, albo inaczej pokonać mordercę, bo morderca musi pokonać wszystkich, a jak się jest niewinnym, to trzeba po prostu uciekać, najlepiej od wszystkich, bo nie wiadomo, kto jest kim. Jedynie jak się zobaczy, kto jest mordercą, to tylko od tego mordercy. No. Takie coś.
Dobra. Na razie czekamy na rundę, można sobie zobaczyć. On pisze, czy gramy też później w Brookhaven. Dobra. Lecimy dalej. Dobra, dobra, dobra. Możliwe, że ktoś tu będzie. Dobra, nie ma nikogo. Nikt tu nie chodzi. Od kiedy tu nikt nie chodzi? Dobra, już trzeba zaczynać pokonywać. Pokonany. Dobra. No, trzeba pokonać. Sorry. Takie życie. Już nie wiadomo. Już myślałem, że ona jest. Czyli ta czarna. Czyli najgorzej teraz. Dobra, ktoś zbiera pieniążki. O! O, już prawie. Gdzie ona? Aha. Ta się zapadła. Dobra, muszę zaryzykować. Teraz ona pewnie... Aj, coś nie poszło. Dobra. Dobra. No, coś tam nie poszło. Takie mam bronie ogólnie. Nie za dobre, nie za... No nie będę się chwalił ogólnie. Takie tu. Tu takie. Dobra. Dobra, poszło. Nie udało się. Dobra. I niewinny, dobra. Nie najgorzej. Dobra, teraz musimy się ukrywać, bo każdy może być. Czemu ona tu stoi, nie wiadomo.
Dobra, nie pójdziemy, bo to jest tak kampienie, to jest takie nubowskie trochę. Dobra. O, już się coś działo, dzieje się coś. Teraz się trzeba patrzeć na efekty właśnie. No i nie poszło. No nie. Teraz się przydałoby takie coś. Tu, tu, tu. Nie, wiem, że mam dziwny głos, ale zrobię to. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Jak to było? Czekaj. Spróbuję to znaleźć. Tu. Wiem, że mam dziwny głos. Chyba takie coś. No chyba mam. I teraz powinno wam się pojawić. I jak było, to było. Nie wiem, czy było, ale chyba było. <laughs> No, dobra. Takie moje mówienie. Dobra. Lecimy, lecimy, nie śpimy. <laughs> Dobra, szpital. Szpital 3. Dawaj, Maniek, to już się kameruje. No, tak jak to się mówiło kiedyś. Dawaj Maniek, to już się kameruje z tym takim rowerem. I było dawaj Maniek, to już się kameruje i tak walnął o podłogę. No, podłogę, ziemię. Głową chyba. Dobra. Teraz mamy... A, jestem sheryfem. Dobra, jestem sheryfem, więc nie najgorzej. I kończymy filmik, jak jeszcze raz będziemy mordercą lub sheryfem. Dobra. Tu. Każdy może nas pokonać, to też ogólnie fajna gierka, polecam wszystkim.
Już wiem, że to na pewno nie ona, bo on był taki dźwięk palenia, tak jakby. Nie będę ryzykował, żeby kogoś pokonywać. Tu trzeba wiedzieć, kto jest i dopiero wtedy strzelać. Bo tak to można postrzelić niewinnego. Słyszeliście? Można postrzelić niewinnego i wtedy... O, coś nie wyszło. Nie będę obrażał, ale takich czasami się nazywa, jak to się mówi. O, chyba spam jumper. Sorry, ale no. Czasami trzeba tak powiedzieć, jak... Gdzie ona? Sorry, ale czasami trzeba tak zrobić. No. Sorry, napisałem, nie wiem w sumie po co, ale dobra, żeby było. No, nie no, niektórzy mogą się obrażyć, ja dosłownie... O, to, no, czyli dobra, ona się nie obraża. Dobra, to już ten... Napiszemy taką buźkę. <laughs> Nie wiem po co, ale niech będzie. <laughs> Dobra, jesteśmy... O, znów niewinnym. Dobra. Teraz widzimy się w jakimś zdarzeniu, które się zdarzy. To widzimy się.